Po 5 latach uczestnictwa w PNChM stres przed kwartetami ewoluuje razem z uczestnikiem, ale w ogóle nie znika.
Nie no, to jest zawsze stres. Nawet jak człowiek umie, to jak się wchodzi i śpiewa w kwartecie, to różne rzeczy wychodzą, różne problemy. No, nie jest to łatwe zadanie, ale zdaliśmy.
Spotkanie z Polskim Narodowym Chórem Młodzieżowym jest dla mnie czymś zupełnie nowym, bowiem jest to projekt o tyleż specyficzny, że ci młodzi ludzie trafiają do zespołu z różnych stron. W zasadzie chyba ten skład nigdy nie jest taki sam podczas kolejnych edycji. To sprawia, że za każdym razem powstają tu nowe emocje, nawiązują się nowe przyjaźnie, kształtują się nowe relacje. I to, czego się spodziewałem, to oczywiście taki młodzieńczy entuzjazm, jest to w końcu chór młodzieżowy. I myślę, muszę powiedzieć, że nie zawiodłem się. Młodzi ludzie są fantastycznie przygotowani, świetnie śpiewają, świetnie muzykują, a w tym wszystkim potrafiąc ciężko pracować i robiąc naprawdę świetne rzeczy od strony muzycznej, merytorycznie na to patrząc, cały czas się świetnie bawią, doskonale ze sobą współgrają, mają swoje gry, mają swoje zwyczaje, mają taki swój specyficzny, można powiedzieć nawet slang PNChM-owy. Tu bardzo dużo się dzieje i ten entuzjazm, ta radość cały czas buzuje. To nie jest tak, że mijają 3-4 dni i wszyscy zaczynają się nudzić, wręcz odwrotnie, mijają 3-4 dni i dzieje się coraz więcej, a im bliżej finału, tym emocje wydają się coraz intensywniejsze.
Dla młodego adepta sztuki wokalnej praca w dobrym zespole muzycznej, Daje po pierwsze niesamowite wyczucie harmonii, daje poczucie jedności w zespole i odpowiedzialności za ten zespół.
Każdy dobry zespół wokalny zastępuje po prostu edukację. Tak jak dobry zespół orkiestrowy zastępuje szkołę muzyczną, tak także śpiewanie właśnie w chórach uczy muzyki.
Słyszymy pozostałe głosy, jest współpraca głosów, współpraca rytmów, co jest na przykład przy śpiewaniu w operze, gdy pojawiają się olbrzymie ansamble, mamy możliwość świadomości tego, co śpiewają inne głosy, co śpiewa chór i jak to wszystko współpracuje.
A oprócz tego daje potencjalne możliwości poznania miłych osób i zawiązania rodziny.
Pozwolił mi spotkać miłość mojego życia, moją żonę, i niedługo pojawi nam się potencjalny mały przyszły PNChm-owicz.
To, co dla mnie jest najważniejsze i w chórze, i w pracy na scenie jako aktora, to jest to, że mamy człowieka na żywo. Po prostu jednego, kilku, cały chór. Ale to są ludzie tu i teraz. Jak oni tu nie będą się słuchać, to dzisiaj zafałszują. I nieważne, że mieli 3 miesiące prób i robili to po prostu w punkt przez cały czas. Jak dzisiaj się nie skupią, dzisiaj nie będą tu i teraz i dzisiaj nie będą ze sobą współpracować, to dzisiaj się rozjadą i ta publiczność, która dzisiaj przyjdzie, nie odbierze tego fajnie.
Ja myślę, że ten projekt to jest dla młodego człowieka fantastyczna szkoła nie tylko artyzmu, ale też życia. Bo to, co obserwuję tutaj jako dyrygent gościnny, to przekazywanie takich wartości czysto ludzkich, życiowych, to znaczy tego, że nie robimy tutaj tylko, nie tworzymy tutaj tylko muzyki, ale staramy się podejść do sztuki, do artyzmu, patrząc na całego człowieka, obejmując go całego, z jego emocjami, z jego kontekstem, w którym żyje, z jego wychowaniem. Dobre jest to, że w tym projekcie mówi się nie tylko o znaczeniu dyscypliny, nie tylko o znaczeniu wytrwałości w pracy, ale pokazuje im się pozytywne, dobre emocje, przekazuje im się wartości takie ogólnoludzkie, które oni potem niosą w swoje życie, a muzyka jest chyba najlepszym środkiem, który może takie wartości w człowieku wzmacniać i budzić to, co najpiękniejsze, zwłaszcza w człowieku młodym. Dla mnie osobiście to jest naprawdę bardzo cenne doświadczenie. Warto w życiu dojrzałym budzić w sobie te emocje, o których czasami zapominamy. Warto wracać do tych takich podstawowych wartości, do dobra, do piękna, do radości, do wybuchów wręcz radości. Mam nadzieję, że wniosę tę energię, którą tu otrzymałem, w moją codzienność artystyczną.